Cześć, witajcie. Wspaniała wiosna rozkręca się na całego. Mamy maj, także zobaczcie, jakie prace czekają nas w maju w ogrodzie. Zapraszam Was na ten odcinek. W maju zdecydowanie najwięcej prac czeka nas w ogrodzie warzywnym, ponieważ maj to jest taki miesiąc przełomowy, kiedy te wszystkie nasze sadzonki i rozsady, które pielęgnujemy już od dłuższego czasu, trafią na swoje miejsca docelowe. Dlatego zobaczcie krok po kroku, jakie prace w ogrodzie warzywnym nas czekają. Podzielmy sobie ten czas na dwa takie okresy. Pierwszy okres to jest taki od początku maja do mniej więcej 12 maja i jest to czas, kiedy kontynuujemy wysiewanie takich warzyw jak marchewka, rzodkiewka, groszek. Możemy już też wysiewać fasolkę szparagową, fasolkę tyczną bądź fasolnik chiński. Kontynuujemy też wysiewanie sałat. W pierwszej połowie maja do ziemi trafiają też rozsady takich warzyw jak kapusty, kalarepy, brokuły, kalafiory, czyli wszystkie rośliny kapustne. Tutaj mam właśnie wysadzoną marchewkę. Ona bardzo powoli kiełkuje, ale zaczyna się pojawiać. Jeśli nie wiecie na przykład, jak rozpoznać swoje rzędy, jak rozpoznać rośliny, które wysieliście od na przykład chwastów, no to najlepszym sposobem właśnie jest sobie oznaczyć rządki nasionami rzodkiewki. Jest to najprostszy sposób właśnie, aby rozpoznać, gdzie mamy rzędy, gdzie rosną nasze rośliny. Rzodkiewkę najlepiej wysiewać w odstępach powiedzmy tak 8-10 dni. Wtedy mamy już część rzodkiewek gotowych do zbioru, a kolejne nam sobie rosną. Na przykład po kolejnych kilku dniach już tutaj mam następne rzędy rzodkiewki i ostatnie już tutaj też schodzą. Oczywiście najlepiej robić to po nasionku. Ja tutaj <laughs> mam zbyt gęsto, bo zleciłam to zadanie moim dzieciom, no i one oczywiście, wiecie, wsypały pół torebki w jedno miejsce. Kapusty i kalarepy trafiły już na swoje miejsce. To jest kapusta wczesna, głowiasta. Są też kalarepy.
No i kapusty pak choi, które za momencik będą do zbioru, żeby wychwycić ten moment, kiedy zaczną wybijać w pędy kwiatostanowe. To wszystko będzie przykryte siatką, tak żeby żadne szkodniki nam się tu nie dostały. I fasole i fasolnik chiński wysiałam na rozsadę do takiej wielodoniczki po to, aby już później wkopywać większe rośliny. Siałam je gniazdowo po 3 sztuki i tak one też trafią do ziemi. Tutaj jako pierwszy jest fasolnik i selery. Selery naciowe i selery korzeniowe. Pierwsza połowa maja to też jest doskonały czas na wysadzanie ziemniaków. Takie ziemniaki dobrze jest sobie wcześniej podkiełkować i już po prostu podkiełkowane sadzeniaki umieszczać w ziemi lub w workach. Jeśli jesteście ciekawi, jak można uprawiać ziemniaki w małym ogrodzie przydomowym, film znajdziecie do góry lub w opisie. W zeszłym roku pokazywałam Wam, jak uprawiam ziemniaki w workach. Przygotowujemy też sobie rozsady roślin dyniowatych, czyli wszystkie dynie, cukinie, patisony, ogórki. Lepiej właśnie z wysiewem roślin dyniowatych na rozsady wstrzymać się troszkę, ponieważ one bardzo szybko wybiegają, stają się takie wiotkie, dlatego lepiej wysiać je troszkę później i mieć taką niską, krępą, ładną sadzoneczkę, niż po prostu taką długą i wybiegniętą. Zwłaszcza jest to istotne w przypadku dyni, które jednak są roślinami no, takimi dużymi. 15 maja jest to taka bardzo znacząca data dla wszystkich ogrodników, nazywana zimną Zośką lub zimnymi ogrodnikami. Jest to taki umowny termin, po którym teoretycznie nie powinny już występować nocne przymrozki. Do tego czasu należy monitorować cały czas pogodę, sprawdzać temperaturę i w razie czego okrywać i zabezpieczać nasze rośliny. Po zimnej Zośce w zasadzie mamy dowolność i możemy już wszystkie rośliny umieszczać w gruncie, ale uwaga, poprzednie lata pokazały, że no nie jest to takie do końca jednoznaczne. Pomimo że minął 15 maj, to jednak temperatura w nocy była bardzo niska i na przykład takie ogórki wysiane za wcześnie do ziemi, one po prostu w tej ziemi znikną. W ogóle rośliny dyniowate w temperaturze poniżej 15 stopni zahamowują swój wzrost. Dlatego lepiej wstrzymać się kilka dni i wysadzić po prostu rośliny dyniowate w bezpiecznym terminie. Także już po 15 maja szykujemy w gruncie miejsce na wszystkie nasze pomidory, papryki, bakłażany, selery korzeniowe, selery naciowe, wszystkie nasze rośliny takie ciepłolubne. Jeśli macie folię lub tunele, no to możecie się pokusić o to, żeby te rozsady wysadzać wcześniej. Ja na przykład planuję już pomidory I papryki do tuneli wysadzać w tym tygodniu, ponieważ jak patrzyłam na prognozy pogody w moim rejonie, czyli w Wielkopolsce, temperatura w nocy nie ma spadać poniżej 8 stopni. No to jest to taka, powiedzmy, bezpieczna temperatura, aby te pomidory już wysadzać. Cały czas dbamy o nasze rozsady. Moje rozsady zostały już w tunelu na stałe, z tym, że umieściłam je tutaj w takiej tej właśnie mini szklarence, która stoi dodatkowo w tunelu foliowym. No i tylko trzeba uważać, żeby te rośliny się tutaj nie zaparzyły, bo jak zaświeci słońce, to tutaj momentalnie robi się pod 40 stopni. Trzeba tutaj wietrzyć. Tak prezentują się papryki. Po prostu już niezły <laughs> las. One już naprawdę męczą się w tych małych doniczkach. Tutaj są pomidory. Przepiękne krzaczorki. Jedne mniejsze, inne większe, ale generalnie no to są pomidory przepiękne. Tutaj też mam jeszcze papryki. Teraz wymagają te rośliny intensywnego nawożenia. No i biohumus to już jest za mało. Dlatego ja do każdej doniczki wrzucam po 1-2 pałeczki obornika granulowanego i dobrze to podlewam. Wtedy roślinki są ładnie odżywione. Jestem naprawdę dumna z moich rozsad, zwłaszcza że byłam wczoraj w centrum ogrodniczym i słuchajcie, za każdą taką sadzoneczkę chcieli 6 złotych. To jest po prostu, no nie wiem, wydaje mi się, <laughs> że dużo. Ja pamiętam kiedyś na targu, jak kupowałam sadzonki, to one były po, nie wiem, po 2,50, a w tej chwili 6 złotych za sadzonkę. No to jak ja mam na przykład tunel, w który wchodzi mi powiedzmy 40 sztuk, no to musiałabym wydać 240 zł na jeden tunel. Dlatego warto, moi drodzy, produkować własne rozsady. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja trochę te moje sadzonki to traktuję jak takie moje dzieci po prostu, wysiane od nasionek, po prostu chodzę tu, dmucham, chucham na nie. Staram się, aby miały jak najlepsze warunki. Drzewka owocowe zaczynają już przekwitać, a to znaczy, że niedługo zaczną zawiązywać się na nich pierwsze owoce i jest to moment, kiedy pojawiają się pierwsze szkodniki. W ogóle ja już zauważyłam pod tym drzewkiem, że pojawiła się kolonia mrówek. Taka dosyć duża, w ogóle kopią mi tutaj niezłe tunele.
A to oznacza, że za chwilkę pojawi się mszyca. Dlatego warto już się zawczasu zabezpieczyć. Ja na pierwszy taki strzał stosuję oprysk z sody oczyszczonej. O oprysku właśnie na mszycę z sody również był odcinek. Link zostawię Wam do góry, jak i w opisie filmu, ponieważ zauważyłam już w ogóle pierwsze mszyce na jaśminowcach, ale już za momencik zacznie się oblot nasionnicy trzaśniówki. Jest to najgroźniejszy szkodnik czereśni, który właśnie powoduje robaczywe owoce. Dlatego już teraz warto założyć sobie lepy i zabezpieczyć glebę, aby uniemożliwić tym muchom wylot po prostu z ziemi. Lepy zakładamy też na inne rośliny, na inne drzewka owocowe, po to, aby właśnie kontrolować liczebność populacji szkodników, które mogą się pojawić i ewentualnie zastosować mniej lub bardziej drastyczne środki ochrony roślin. Jeśli chodzi o pracę w maju w naszym ogrodzie ozdobnym, no to na pewno możemy już pomyśleć o wysadzaniu roślin balkonowych. Zwłaszcza jeśli mamy możliwość w razie przymrozków zabezpieczyć te rośliny w tych pojemnikach. Pelargonie już są wielkie i też widać, że brakuje im bardzo miejsca. Wymagają już nawożenia, ale rosną, patrzcie, pięknie. Ja mam petunię z nasion i one, jak widzicie, już zakwitają. Chciałabym, aby też w tym tygodniu już trafiły na miejsce docelowe. W dalszym ciągu wysadzamy rośliny, zwłaszcza te, które są uprawiane w pojemnikach, jak na przykład róże w doniczkach czy piwonie. Jest to bardzo dobry moment, żeby wysadzić właśnie piwonie z pojemników. Możemy nawet już kupić wspaniałe okazy, już takie z pączkami, już takie prawie że kwitnące. Wysadzamy też już karpy dali. Karpy dali można sobie wcześniej podpędzić, po prostu wysadzając je w pojemnikach i potem dopiero do gruntu, ale możemy również w połowie maja już całe karpy wsadzać bezpośrednio do ziemi. Dalie naprawdę rosną bardzo szybko, dlatego na jesień będą zdobić nasz ogród cudownymi, przepięknymi kwiatami. Cały czas dbamy o czystość rabat, czyli pielimy, ściółkujemy, tak aby te wszystkie chwasty po prostu nam się nie zadamawiały w naszym ogrodzie. Kontrolujemy i zabezpieczamy nasze żywopłoty z tui, ale nie tylko z tui, też i z innych iglaków. Teraz w maju nasze żywopłoty mogą zostać zaatakowane przez różne szkodniki. Również jest to moment, kiedy może zacząć się pojawiać choroba grzybowa, dlatego zabezpieczamy nasze rośliny nawet profilaktycznie. Pamiętajcie o tym, że wszelkie opryski wykonujemy w dzień bezwietrzny, najlepiej albo bardzo wcześnie rano, albo późnym wieczorem. Już po oblocie pszczół i innych właśnie zapylaczy, tak żeby im nie szkodzić. Trawnik Po wszystkich zabiegach pielęgnacyjnych, które mamy już za sobą, rośnie teraz w maju ekspresowo. Naprawdę jest to chyba miesiąc, w którym trawnik rośnie najszybciej, dlatego przede wszystkim kosimy go co 4 dni. Wtedy on się pięknie zagęszcza i tworzy się taki mięciutki dywan. Do tego nawodnienie. No niestety trawnik pod względem wody nie jest ekonomiczny w ogóle i pochłania naprawdę bardzo dużo wody. Nie możemy dopuścić do jego wysuszenia. I już słuchajcie, bardzo się cieszę na ten cały majowy czas, bo jest to taki piękny okres w roku, kiedy te wszystkie sadzonki, które tak pielęgnujemy, trafiają właśnie na te swoje miejsca docelowe, kiedy pojawiają się pierwsze rośliny dyniowe, kiedy możemy już wysiewać ogórki, dynie, bo to już znaczy, że lato jest blisko. A właśnie, jeśli chodzi o ogórki i ogórki szklarniowe, które wysiewałam na rozsady ostatnio, było rozdanie. No i tutaj Wam się wyświetlą dwie osoby, które ode mnie nasiona otrzymują. Proszę Was, odezwijcie się do mnie w wiadomości prywatnej. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam wspaniałego miesiąca w ogrodzie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.